Assistance, jeśli chodziłoby w razie jakichś szkód, które by miały miejsce.
Aha, czyli on może jeszcze z wami nie zrywać kontaktów.
Oczywiście. Oczywiście, co roku widzimy się na odnowieniu polisy ubezpieczeniowej, bo mamy preferencyjne polisy.
No, w ten sposób. I co?
Dajemy możliwość zostawienia w późniejszym czasie auta w rozliczeniu, wzięcia nowego. Mamy bardzo popularny w tej chwili biznes kontrakt, czyli polega to na opłacie abonamentowej miesięcznej za używanie nowego samochodu.
Właśnie, a coś takiego słyszałem, że teraz jest jakaś nowość, nie potrzeba kupować samochodu, tylko tak jak komórkę się bierze, podpisuje umowę i się jeździ 2 lata. Coś u was takiego też jest?
Jest taki abonament, tak.
Abonament na samochód?
Tak. Określa pan ilość kilometrów, którą będzie pan wykonywał miesięcznie, rocznie.
Aha.
Ma pan także tutaj okres użytkowania samochodu i w tym momencie jest wyliczana wysokość raty miesięcznej za użytkowanie auta.
No ale czy tam jest jakieś ograniczenie, że na przykład w nocy nie wolno jeździć, bo jakaś tam mówi, że firma mówi, że w nocy nie wolno samochodem jeździć także na tym abonamencie.
Nie, nie ma takich rzeczy. Tam jest jeden... Nie, nie ma czegoś takiego.
A niech pan mi powie, ten abonament to w jakich granicach kosztów się kształtuje?
To za każdym razem jest indywidualnie, tam jest bardzo dużo, to musimy do tego użyć programu.
Do innego samochodu każdy jest inny, tak?
Tak.
Rozumiem. No tutaj już jedziemy, proszę pokazać przód, do przodu, gdzie jedziemy, trasa ciekawa, bo tutaj mijamy.
Mogę powiedzieć, że w przypadku ASX-a tam od 690 zł się zaczyna, w przypadku Outlandera od 990 zł.
Tu mamy już bazę statków Petrobałtyk, przejeżdżamy most na Wiśle. Petrobałtyk to są statki dostawcze, które dostarczają na platformę, nawet tam jest platforma do lądowania helikopterów na jednym, widać statku. I tu już wjeżdżamy do Gdańska. Wyjechaliśmy z dzielnicy Przeróbka, wjeżdżamy na dzielnicę. Jesteśmy na ulicy Siennej. Mijamy skrzyżowanie z ulicą Głęboką. Mamy tutaj zielone światło, możemy jechać dalej. Pokażę ten teren. Tutaj tu ma być zajezdnia podobno autobusowa. Wyprowadzono wszystkie tutaj firmy stąd. A tu się robi lody Calypso. Proszę bardzo. Lodmor, lody Calypso. No kiedyś były bardzo popularne, a teraz już nie tak. Tak to wygląda. Także podjedziemy tam pod długą i się wysiadam, tak? Panie dealer. O, pana nazywają dealerem, czy jak pan się tytułuje?
Dealer to jest właściciel.
Właściciel, a pan u dealera robi za
Ja robię za kierownika działu sprzedaży.
kierownika. Aha. Kierownik działu sprzedaży, a godność?
Krzysztof Debis.
Jak Krzysztof?
Debis.
Debis, aha. I pan po prostu tu już długo w tego dealera pewnie pracuje.
Zna pan się na tych samochodach wszystkich, co? Panie Krzysztofie.
Doświadczenie w branży także.
A pan szkołę samochodową pewnie musiał kończyć jakąś specjalną w tej branży, nie?
Nie. Jest także zamiłowanie.
Pana pasja. O, pasjonaci lepiej wychodzą niż ci, co pracują li tylko za pieniądze. O proszę, tutaj nauka jazdy nawet się po tych dziurach ciągnie. No tu kiedyś widać już stare miasto Gdańsk, za chwilę będziemy na promie. No i tam sobie promem przeskoczymy na drugą stronę Motławy, ale na razie musimy dojechać do promu i oddać samochód panu Krzysztofowi, tak?
Tak.
Żeby sobie już wrócił do bazy, bo tam następni klienci czekają, prawda? Tu proszę pokazać.
Tak, już czekają.
Wjeżdżamy na, prawda, ten... Tutaj mamy już żurawia. Tu proszę bardzo, żurawia pokazać i tu jest Muzeum Narodowe, pokazać ten napis, Muzeum Narodowe Morskie. O, i tu właśnie cumujemy, że tak powiem. Cumujemy sobie tu. Tu sobie zaparkujemy spokojnie, żeby pan mógł się przesiąść. Także dziękujemy.